Witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że klimatyzator nie hałasuje zbyt mocno i że mnie w miarę dobrze słychać. Ja tutaj Wam pokażę, co się u mnie dzieje. Jest sporo pytań na grupie o peklowanie na, na sucho. Ja mam tutaj wszystkie produkty peklowane na sucho. Tu mamy jagnięcinę, jest prawie trzy kilogramy. Ta jagnięcina ma dwa dwieście miała. Tutaj, tutaj mamy też, yy, gdzieś mi się kartka zgubiła, bo miałem napisane ile waży. dwa i pół kilograma. Tutaj mamy kawał wołowiny. Tutaj mam schabik. Mam dwa dla, dla przykładu. Ja robię takie schabiki około sześćset gram. Kroję, bo u mnie klienci wolą takie najbardziej. Z mego doświadczenia wynika, że po siedmiu dniach one są gotowe do wędzenia, zapeklowane. dwadzieścia gram soli na kilogram, znaczy peklo soli. Ja je akurat pakuję próżniowo, ale nawet jak ją dacie w miskę, to one się powinny zapeklować. Tutaj mam kilogramowy kawałek. Dla bezpieczeństwa możecie podtrzymać dłużej, dziesięć dni, jak ktoś się obawia. Ja akurat nauczony takim przypadkiem, że zmieniając lodówkę, źle ją ustawiłem i była zbyt niska temperatura i mi się boczki takie cienkie na trzy centymetry w czternaście dni nie zapeklowały. Nawet na mokro mi się nie popeklowało, dlatego że proces peklowania ustał i ja często przekrajam dla pewności, jakbym nie peklował, to mam jeden kawałek zawsze więcej, który sobie po prostu przekrajam i sprawdzam, czy się na pewno zapeklowało. Tak dla bezpieczeństwa. Tutaj jest kilogramowy i on spokojnie po dziesięciu dniach się nadaje do wędzenia. Tak to bierze i wygląda. Co ja tutaj jeszcze mam? Ta wołowinka ma czternaście dni, ona będzie dochodziła w tym specjalnym worku, którym ostatnio Wam mówiłem na, na nagraniu, kilka miesięcy. Wy-, wygląda w miarę, zobaczymy, jak to się będzie dalej sprawowało. Tutaj mamy jagnięcinkę. Ja ją dzisiaj wyciągam i ona będzie obsychała do wędzenia. Wędził będę w środę. To jest Mateusz, to jest dla, dla Ciebie specjalnie. Tą otrzymasz. Dla mnie to jest zawsze stres wędzić takie produkty, dlatego że ja nigdy do końca nie wiem, jak one wyszły do końca, bo ich nie kroję, jak robię dla kogoś. Dla siebie to mam mniejszy stres, bo sobie zawsze mogę pokroić, jest dla mnie, a to jest dla Mateusza, także Mateusz, ta idzie do Ciebie. Mam nadzieję, że jest zadowolony. Ją dzisiaj wyciągam, wędzę ją w środę, w czwartek wysyłam, w piątek powinieneś mieć. Taki jest plan na ten tydzień.
Tą też dzisiaj będę wyciągał, ale ta będzie robiona na zimno i z nią jeszcze zejdzie sporo tych tygodni. Ona będzie dzisiaj wyciągnięta yy, i będzie obciążana, żeby soki wyszły z niej. Będzie przepalana, że tak powiem. Będzie około dziesięciu dni, siedem dziesięć dni będzie przepalana. I, a co to przepalanie? Przepalenie to jest wyciągnięcie z solanki i, i noga wtedy sama już dochodzi. Wtedy ją też dociskamy, żeby puściła soki po prostu, żeby wszystkie soki z niej wyszły. Także ona będzie wchodziła w etap przepalania i będzie dojrzewająca. Tutaj mamy trzydzieści gram soli na kilogram. Tutaj mam akurat peklo soli, bo chciałem spróbować, jak wygląda na peklo soli, bo ostatnio robiłem na soli, pokażę Wam. Ona już ma kilka miesięcy. Nie, nie wiem, czy będzie widać. Tak wygląda. Na zdjęciach na grupie jest pokazana, jak wygląda. Ta jest na soli, ta będzie na peklo. Chcę porównać po prostu. Postaram się Wam wrzucić jakieś przy, przebitki z czasu yy, przepalania tej, ale może za tydzień nagram kolejne wideo, jak będzie wyglądała po prostu. Taki, taki krótki research, że tak po, powiem. Dobra, to ja się zaczynam i za pracę biorę i Was nie zanudzam. Do usłyszenia. A, jeszcze raz powiem Wam, jak ja solę na sucho. Ja tnę kawałki mięsa takie, jak mają być. Mieszam sobie mie- mieszankę peklo soli dwadzieścia gram peklo soli na kilogram i jeden gram cukru. Mieszam, odważam. Potem so, so, powiedzmy biorę całe mięso, jak mam pięć kilo mięsa, to sobie robię taką mieszankę na pięć kilo mięsa, potem sobie odważam taki kawałek, kroję, odważam, przesypuję odpowiednią ilość peklo soli, yy, daję sobie to na tackę, wmasowuję peklosól, tą mieszankę peklo soli z cukrem i pakuję próżniowo. I wkładam do, do, do lodówki. Ale można to normalnie wziąć sobie w pudełeczko, yy, przykryć wieczkiem i będzie też zda egzamin. Tak to bierze i wygląda. W próżni jest trochę bardziej efektywne, dlatego że soki, które wypływają, robią nam yy, płyn peklujący, tak? Zalewę peklującą i to się pekluje wtedy. No, to tyle. Jeszcze raz, do usłyszenia.
Startowało.
O matko, to ja rozumiem. Super, mleko nie ma, chciała po mleko.
Im więcej głupich komentarzy, tym wiesz, lepiej wypadniesz. A
Synu, mężu, znaczy się
postanowił,
po Tomku lodzie.
postanowiłem, postanowiłem wam <laughs> zgrywuska. Postanowiłem wam pokazać po wypakowaniu. Ta ma trzy tygodnie, nic nie śmierdzi, bez nastrzyków. Tą wypakowujemy. Tutaj. Ach, chodź tutaj. Ja lubię peklowanie. Ja lubię peklowanie na sucho, bo mi mało miejsca. Pięknie to wygląda. Zajmuje w lodówce. Tutaj schabiki. Pokażę wam przekroję. Żeby nie było tego największego przekroimy. Zrobimy z niego dwa mniejsze. Poproszę asystentkę o czerwoną deskę. Dziękuję. I jedziemy po długości. Mogłem wziąć większy nóż. Zobaczcie, wszystko się zapeklowało. Tutaj nie, nie ma czternaście dni. Tym schabikom w sobotę pykło siedem dni, ale jak wędziłem, miałem je wędzić, ale zapomniałem je <laughs> wyjąć z lodówki. Miałem taki busy, tak byłem zabiegany, że je zapomniałem wyjąć z lodówki, więc je uwędzę w środę. Jak będę wędził tę nogę i one sobie po prostu dojdą w lodówce, ociekają, tak się przepalą trochę. Tak to bierze i wygląda. Są świeże. Ten też jest tutaj. I tego wyjmę.
O. No i to chyba na tyle. Do usłyszenia. Muszę wytrzeć ręce, żeby wyłączyć kamerę. Dobrze, jak jacyś budowlańcy za oknem młotem pneumatycznym nie jadą. No, zapomniałem, tutaj mam też schabiki. Te były peklowane tydzień temu. W środę i w środę będą wędzone, będzie siódmy dzień. Peklowane na sucho, dwadzieścia gram peklo soli na kilogram, jeden gram cukru. Przecinamy któryś i patrzymy, czy się na pewno zapeklowało. Najwyżej będzie jeden, będzie mniejszy, dwa mniejsze będą. One mają kilogram, to będzie miał jeden pół kilo. Jeszcze raz go dam w siatki. Dałem go celowo, żeby już ładnie wyglądał, ale czego się nie robi dla wideo. Zdejmiemy sznurek. Według teorii to jest bardzo duży kawał mięsa i nie powinien się zapeklować na sucho w takim czasie. Nawet na mokro nie powinien. Powinien być nastrzyk. Przetestujemy. Tadam! Wszystko zapeklowane. Mamy piąty dzień peklowania. Na sucho w próżni i wszystko się zapeklowało. Więc ktoś tu nas ściemnia. Albo fanatycy igły, albo inne osoby. Takie kawałki do kilograma spokojnie można na sucho w siedem dni zapeklować i uwędzić. Takie jest moje zdanie. Dobra. Teraz już na pewno koniec. To sobie dwa dni w suchym poleży, tak się przepali i w środę idzie do, do wędzenia. Mateusz, to są twoje schabiki. Praktycznie bez tłustego. No to chyba tyle. Jeszcze raz wytrę ręce.